Cześć wszystkim, miałem nadzieję, że dzisiaj spotkamy się w nieco innych okolicznościach. Miałem nadzieję, że przyjdzie coś do mnie z listów, na które czekam. No jest dopiero godzina trzynasta czy tam czternasta, no przed czternastą może, może coś jeszcze wpadnie, bo nie widziałem, mówiąc szczerze, listonosza, ale kiedy zajrzałem do skrzynki pocztowej, zobaczyłem tylko i wyłącznie to. Hmm. Same jebane reklamy. Kupię mieszkanie. O, okno. Nowoczesne materace na wymiar. O, pan z wyborów. Studenckie U P C. siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Będzie na listy. Oczywiście nic konkretnego. Jak widzicie, reklamodawcy mnie uwielbiają, a że nie opróżniałem tej skrzynki przez kilka dobrych dni, to nazbierało się tego naprawdę bardzo dużo. Ogólnie od dłuższego czasu, kiedy znowu zacząłem wysyłać listy, to każdy powrót do domu wiąże się ze sprawdzeniem, nerwowym sprawdzeniem skrzynki. Czegoś takiego w ostatnim czasie nie było i <laughs> naprawdę fajne uczucie. Ale jako że nie mamy, nie mamy dzisiaj żadnego listu, a chciałem coś wrzucić w ten przedświąteczny dzień, yy, tak się tak się udało, że zauważyłem w kiosku gazetkę Bravo Sporcik i był w nim, była w nim saszetka z Match Attax z Toppsa z Champions League z nowej edycji, którą już większość osób nagrywała, wrzucała, ja jeszcze nie. Jak wiecie, będę się skupiał głównie na kartach Manchester United, prawdopodobnie tylko na nich, bo sama kolekcja nie przekonała kompletnie. FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć zjada tą kolekcję, no trzeba po prostu to przyznać. Ale jako że kart Manchester United jest tutaj dosyć sporo, to sobie je oczywiście zbierzemy. Na pewno na kanale otworzę jakiegoś blistra, jakiś multipack, coś tam się na pewno trafi i mam nadzieję, że te karty uda się skompletować. A dzisiaj rozpoczniemy sobie od otworzenia tego Bravo Sporta z jedną saszetką. W moim cudownym kiosku na osiedlu oczywiście pojawiła się, pojawił się tylko jeden egzemplarz tego Bravo Sportu. I to nie jest tak, że to zostało wykupione, po prostu, po prostu tak tutaj już bywa i niestety tak to wygląda w sklepach na moim osiedlu. Tu jest gazetka, tego nie będziemy wertować, wszyscy doskonale wiecie, co się w niej znajduje. Mamy też jedną kartę limitowaną. Jest to swoją drogą były piłkarz Manchester United, Cristiano Ronaldo. To jest ta srebrna wersja tej karty. Bardzo fajnie.
Te limitki akurat, karty specjalne są ładne, to trzeba oddać, bo te wyszły naprawdę fajnie. Te bazówki są jedynie takie nieciekawe. No i mamy jedną saszetkę. Jest to z tego co widziałem saszetka z pięcioma kartami. Promocyjna, bez ceny. No i zobaczymy, może, może coś się trafi z Manchester United, a jeżeli nie, no to trudno. Tak więc jedziemy. Pierwsza karta to Karim Benzema, coś widzę, będzie saszetka hiszpańska, bo tu następnie mamy Iborrę, prześladujący mnie Dziuba, którego nigdy nazwiska nie wiem jak to się wymawia. Następnie Benito Raman i na koniec Sabri Sarıoğlu z Galaty bodajże, tak? Tak. No cóż, bez żadnej karty świecącej, także jeżeli ktoś nie wiedział o tym, a kupił sobie dużo zestawów tych Bravo Sportów, to pewnie się zawiedzie, bo w takim wypadku ta cena trzy pięćdziesiąt już nie jest tak atrakcyjna, jak to bywało w poprzednich edycjach. Może i dobrze, że tak zrobili, bo zawsze było to wykupywanie tego ilości tych gazetek w wielkich ilościach, no bo trzy pięćdziesiąt a trzy dziewięćdziesiąt na dłuższą metę to jest różnica. No, ale tak wracając, to tak wygląda mój początek z tą serią. Niestety nic z Manchesteru nie wpadło. Wielka szkoda, ale mam nadzieję, że w następnych podejściach będzie lepiej. Z tego miejsca chciałem Wam także podziękować za pięćset subskrypcji na moim kanale. Ta liczba ciągnie, ciągle rośnie. Naprawdę dziękuję za uznanie i za to, że oglądacie te filmiki, że Wam się to podoba, że odzew jest duży. Ja z mojej strony, tak jak już obiecywałem, będę się starał to dalej rozwijać, wprowadzać też nowe rzeczy, ale o tym dowiecie się już na pewno wkrótce. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.